Witajcie, witajcie, zapraszam Was na podsumowanie miesiąca na moim kanale. Przede wszystkim dla kogo te podsumowania? Szczególnie dla osób, które nie mają czasu z różnych powodów zaglądać na mój kanał codziennie albo po prostu regularnie. Macie podane jak na tacy, co się u mnie działo przez ostatnich 30 dni i możecie od razu przejść do najbardziej interesujących Was recenzji czy filmów. Tak więc co się działo w październiku? Całkiem dużo, ponieważ było 16 filmów. Miesiąc otwierała myszka Fury Butler, czyli sprzęt na każdą kieszeń, myszka typu ultralight. Dla oszczędnych całkiem fajna propozycja. Następnie znów był budżetowy sprzęt, tym razem był to Natec Fox, czyli mikrofon, który może służyć jako krawatowy, ale także można go sobie gdzieś przypiąć. Niedrogi, ale jak sprawdził się w praktyce, musicie ocenić sami. Następnie była niedroga klawiatura Fury Hellfire 2. Również propozycja tylko i wyłącznie dla bardzo oszczędnych graczy. Kolejna recenzja to był zestaw całkiem ciekawych głośników w systemie 2.1, czyli Real L M590, 60W głośniki z radiem FM, z Bluetooth i z kilkoma innymi cechami. Na kanale po raz pierwszy pojawiła się także marka MSI. Na początek pad MSI Force GC30 V2, czyli pad w kolorze białym, którego możemy używać m.in. do PC, ale nie tylko. Jeśli chodzi o pady bezprzewodowe, to całkiem udany model. Następnie był zestaw myszka i klawiatura, czyli MSI Vigor GK30 Combo. Również w bieli, bardzo fajna klawiatura i całkiem przyjemna myszka. Pojawiły się lekkie i wygodne słuchawki bezprzewodowe Logitech G435, które mi osobiście bardzo przypadły do gustu. Tak więc jeśli aktualnie szukacie słuchawek bezprzewodowych, to warto też zwrócić uwagę na ten model. Somic MM185 to niedrogie słuchawki przeznaczone do słuchania muzyki, całkiem wygodne i w przystępnej cenie, zapewniające przyjemny poziom dźwięku. Pojawiła się także myszka dla graczy Genesis Krypton 220, niedrogi, dość wygodny model z całkiem przyzwoitym sensorem, myszka, która sprawdzi się do większości gier. Słuchawki EXA E900 to headset w dość atrakcyjnej cenie z całkiem przyzwoitym, przede wszystkim głośnym mikrofonem, nadający się tak do PC, jak i do konsol poprzez wtyk mini jack. Bliżej końca miesiąca pojawił się konkurs, rozdanie trzech dużych podkładek Marvo Scorpion, czyli całkiem fajne nagrody, duże podkładki. Kolejny konkurs już niedługo, więc warto śledzić mój kanał. Następnie był monitor od marki Iiyama GB3271QSU, czyli solidny IPS o dużej przekątnej, bo aż 32-calowy i o gamingowej charakterystyce, a jednocześnie w bardzo przystępnej cenie. Pojawiły się także słuchawki Real L GDX 7780, które są zasilane wtykiem USB, więc posiadają także wirtualny dźwięk 7.1, a także diody. Słuchawki, które Wam, sądząc po komentarzach, przypadły całkiem do gustu. Tak więc jeśli ktoś szuka słuchawek na USB, też można się zainteresować tą recenzją.
Zbliżając się do końca, pojawiła się bezprzewodowa klawiatura biurowo-multimedialna, czyli Natec Dolphin. Solidnie wykonana, płaska klawiatura bezprzewodowa, działająca tak poprzez Bluetooth, jak i poprzez dołączany do zestawu odbiornik. Jednym z największych hitów miesiąca był gigantyczny 49-calowy zakrzywiony monitor gamingowy o proporcji 32:9 od firmy AOC z serii Aegon. Monitor, który kosztuje prawie 5000 zł, no jest po prostu niesamowity, tak więc na tą recenzję szczególnie zapraszam fanów grania w nietypowych proporcjach i na bardzo dużym ekranie. No i miesiąc ten zamyka recenzja nowej wersji znanej klawiatury, czyli Modecom Volcano LAN Party RGB, tym razem w wersji kolorystycznej czarnej jak i białej, z nakładkami typu pudding. Tak więc w ten sposób prezentuje się październik na moim kanale. Za chwilkę zaczną pojawiać się recenzje listopadowe. Powiem Wam, że znów będą nowości, więc warto śledzić kanał. Przede wszystkim warto subskrybować kanał. Jeśli oglądacie ten film, a jeszcze nie subskrybujecie, no to warto kliknąć ten przycisk. Będziecie dostawać powiadomienia o nowościach, a na kanale już prawie 2,5 tysiąca filmów i cały czas ich przybywa. Staram się, żeby były ciekawe, tak więc to będzie fajny sposób na wsparcie kanału. Jeśli oglądacie, a nie subskrybujecie, to kliknięcie tego przycisku subskrybuj. Natomiast wszystkim osobom, które oglądają ten film i subskrybują mój kanał, nieważne czy od miesiąca, czy od roku, czy od 10 lat, to bardzo dziękuję za to, że jesteście, dziękuję za wsparcie. Dzięki temu, że grono widzów się powiększa, a także, że są stali widzowie, na których można liczyć, to po prostu jest większa chęć do tworzenia tego typu materiałów. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się. Widzimy się niedługo w kolejnych filmach.